Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie w taką aplikację Lichess i będzie to tylko zajmowało 10 albo 5 minut. I ogólnie to na stronie Lichess można grać sobie w szachy. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest, to podzielę ten odcinek na trzy kategorie. Najpierw będzie nauka, podstawy gry, ćwiczenia, współrzędne ten. Potem będą narzędzia, czyli gdzie będę, potem gdzie można się bawić, a potem będą zadania szachowe. A jeżeli ten film będzie miał całkiem sporo wyświetleń, to zrobię, że będziemy grać. I będziecie pisać mi ruchy w komentarzach na tą partię, więc no. Na razie wejdźmy sobie do nauki, jeżeli ktoś z Was nie wie. Ucz się szachów przez zabawę. I tak. Na początku wieża. Etap pierwszy. Wieża. Wieża to silna figura. Czy jesteś gotów, aby nauczyć się nią poruszać? Ja wiem, jak się ona porusza, ale chcę, abyście też wy mogli poznać. I ogólnie to może się ona ruszać tak, tak i tak. Jak pewnie zauważyliście, może się ruszać tak i tak, i tak, i tak. No ale dobrze. Już nie przedłużam. O, mamy teraz dwie wieże. No i dobra. Jak sami widzicie, to wieżami można naprawdę się bawić w różne sposoby. No i mamy. I ukończyliśmy etap pierwszy. Następny to jest goniec. Etap drugi dla was. Zacznijmy.
Goniec może, jak widzicie, poruszać się po ukosie. Szachy to też gra, w której trzeba bardzo dobrze myśleć. No. Kurczę. No. Są dwa gońce, jeden białego koloru, drugi czarnego. Następny to hetman. Możemy się poruszać i do przodu, jak widzieliście, w wiele stron. A więc tak. Jest to takie połączenie gońca z wieżą. Dobrze. Chcę też to szybko zrobić, abyście się nie nudzili. Bo podejrzewam, że dla nowszych szachistów może być to całkiem pomocny taki poradnik. Następny jest król. No tutaj to nie jest jakoś specjalnie ciężko. Może się on ruszać tak samo jak hetman we wszystkie strony, tylko że jest ograniczenie. No. Następny to jest skoczek i on porusza się taką L-ką. Wiecie, już wam pokazuję. L-ka, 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 L-ka i L-ka. On ma aż 6 etapów, więc nie przedłużam. Zrobię bardzo szybko, bo ja już tutaj praktycznie wszystko wiem. Co? <laughs> Dobra, obecnie jak już pewnie zauważyliście, jestem na takim etapie. No dobra, i ostatni. No i ostatni to jest pion. Idziemy, możemy nim iść tylko do przodu, ale możemy zamienić na którąś z tamtych figur, jak zauważyliście. Na przykład mamy tutaj ten, ale najlepiej jest, zawsze wybieram hetmana, bo hetmanem się wiadomo prosto gra. Może on w zasadzie wszystko. Trzeba też oceniać. O, może on też bić na ukos. A już nie przedłużam. Dobra. O, mamy trochę więcej pionów. Dobra, 3 gwiazdki. I z drugiego pola, pamiętajcie, z drugiego możemy zawsze tak i. No więc teraz nie powinno być trudno, wiecie, w takiej sprawie. Widzowie, ogólnie to następny. I ogólnie no to bicie to nie jest jakiś ten skomplikowane. O, widzicie, to nie możemy piona, bo inaczej nas zbiją. Bo nie możemy zbić na przykład gdzieś tutaj, bo ten, ale tak po prostu mówię. Na przykład tu się nie możemy ruszyć. Widzicie? Dobra.
No i obrona. Nie pamiętajcie, nie najlepiej tu. Okej, muszę się... No to jest całkiem proste. A, no tak. Taki dobry jestem niby, a... To. No, bronię. Bronię. Bo wiecie. No. No. I... Aha, dobra, to koniec, nie może na tym. No, dobra. I to jest całkiem prosty etap do opanowania. A, no tak. O, no, dobra. No i walka. Ogólnie no to na ten etap przejdziemy sobie w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, no i widzimy się następnym razem. Cześć.